Miałem pomysł, żeby jechać do Europy, bo tam zrobiłem dużo rzeczy tam w Nowym Jorku i było super, było fajnie, ale nudziłem się. Ale jak to? To jest Nowy Jork, jak mogę się nudzić w Nowym Jorku? Brakowało mi taka nowość, bo du dużo robiłem dużo muzykalów i koncerty razem z znajomymi, ale kiedy ja zaczynałem swoje projekt solowe, ja myślałem, że słuchaj, jest czas na zmian. Kolega mówił, że hej, chodź do Polska, bo nie ma takiej wokalisty tak jak ty u nas. Od Polska i tylko wiedziałem druga wojna światowa, Warszawa, Kraków i tyle. I pierogi. No, <laughs> więc czemu nie? Naprawdę zakochałem się tutaj w Polsce. Bo ja pamiętam, byłem w Łodzi razem z Wet Fingers i pamiętam, pad zaczynało padało deszcz i wszyscy tam są pod dachem, like, no, bo jest scena, jest dach, ale tamtych ludzi są, oni tak super się bawią i ja like, dobrze, idę do nich, więc you know, chodziłem tam w deszczu i tam no, miałem mikrofon i oczywiście jest włączony, bo śpiewam na żywo. I'm just like, cześć ludzie, cześć, a, jesteście, jesteście super, jesteście mega, wow, lubię wasze energię, a! I potem, kiedy znowu dotykałem mikrofon do, do usta, zacząłem bzz, bzz, bzz. And I was like, co to jest? Ale bzz, prąd. I'm like, oh, oh yeah, bo jest włączone i pada deszcz. Okej. Anyways, like, oh damn, here we bzz, one more look, where do you bzz, dream? <laughs> Like, więc było fajnie, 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 mały joltik po prostu dostałem od mikrofonu. Powiem wam, yeah, że kogoś znam, kogoś to zna, yeah, <laughs> ponoć jego samego. Ja pamiętam pierwszy raz, kiedy byłem w, w sali kongresowej z Kają. Pamiętam, śpiewaliśmy piosenkę na języka. Tam był pełen ludzi. Cała sala wstał i po prostu zaczynał klaskać, po prostu ręce w górze i wszystko. Język ludzki czasem przypomina, au, psa zerwał się z łańcucha ciemną nocą. Prawda z ust do ust jest całkiem inna. To nie ludzie słowa, ale słowa ludzi niosą. Każde miejsce, gdzie gram, ja jestem szalony, ale e, kiedy gram taki jam session, ja mogę być i może jeszcze coraz bardziej szalony, bo ja mogę, lubię wymyślić po prostu piosenki po prostu na raz. Żeby mózg po prostu cały czas działa i to też jest taka kreatywność, bo dobrze, mogę robić piosenkę, oni grają taki groove i bum, bum, dum, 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 dum. No i jeż, jeżeli ja mogę po prostu coś kombinować i coś miksować i fajnie, i ludzie też kumają i oni też zaczynają po prostu czuć ten muza i atmosfera i rytm i wszystko, to jest po prostu dla mnie wow, odlot.
Say hey.
Bo zawsze śpiewam. I to też jest, zawsze śpiewam. Wszędzie, gdzie ja jestem, ja śpiewam. There's no doubt that I'm into ya. I'm feeling it, yeah. <laughs> Hope your eyes don't lie. Can we meet tomorrow night? Said I feel so mesmerized, lost my senses in your eyes. And I can't control it, 'cause I really want it. I'm feeling ya. Since the first time that I saw ya, I'm feeling ya. Ooh, you make my heart scream. I'm feeling ya. Keep, keep, keep on pushing on. Gotta keep, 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 keep pushing on. Gotta keep, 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 gotta keep, keep. Pierwszy raz, kiedy byłem w Licheniu, to też ja myślę, że Licheń jest Disney World dla zakonnicy i dla księży. Nie ma nic, nic, nic i potem taki złoty po prostu tower i potem o, Maria wszędzie i I'm like, wow, wow. I wszystkie zakonnicy, księże i po prostu I'm like, wow, oni są tutaj, naprawdę, oni są tak szczęśliwi, że oni są, oni, oni są tam. Bo była ten, ta główna kaplica i pod tego um, główna kaplica była jakaś malutka kaplica, ale miała fajnie akustyki. Więc tam poszedłem i śpiewam like Ave Maria, gratia plena. I po prostu, i skończyłem piosenkę, obróciłem się i ludzie na kolana, po prostu na, po prostu ludzie klękną się, po prostu modlą się. I'm like, ja. I moje znajomi są like, słuchaj, słuchaj, śpiewaj dalej, śpiewaj dalej. I'm like, nie wiem co, um, I'm like, może gospel, hallelujah! <laughs> I potem ludzie, o Boże, no, o Boże, i oni zaczynają wychodzić. <laughs> Bo było, było za, za, za mocno, za mocno. Oh yeah, wonder, wonder we can go beyond imagination. Wonder, wonder we can go. Then we can, then we can go beyond. We can go beyond, baby. Yes, we can, we can go, go, go beyond. Ja lubię życie, kocham życie. Kocham po prostu, kiedy, kiedy mogę wstać po prostu, jak ja to kocham. Kiedy może, mogę robić swoje zawód, ja to kocham.
Citroën, Creative Technologie.